Do kogo albo do czego biegniesz, kiedy potrzebujesz oparcia? Bóg objaśnił mi ostatnio ten temat i dlatego dzielę się nim z wami. Co robimy? Do kogo biegniemy? Kto jest naszą skałą? Do czyich ramion biegniesz, żeby się schronić? Jeśli mówisz, że do Jezusa, i faktycznie, jeżeli w ostatnich sytuacjach biegłaś bądź biegłeś do Niego, to bardzo dobrze. Gratuluję Ci Twojej wiary i relacji z Jezusem. Ale jeśli w ostatnich tego typu sytuacjach biegłeś, biegłaś do innych rzeczy, dla przykładu do pornografii, bo brakowało Ci bliskości, miłości, a może do alkoholu, bo nie radzisz sobie z problemami, a może odkopujesz stare relacje, bo myślisz, że to pomoże, mimo że tak nie będzie. Mogę tu wymieniać i wymieniać. Każdy ma swoje skały, ramiona, w które biegnie. Ale dlaczego te ramiona pomagają, dopóki jesteśmy przy nich? Nie mają przecież długotrwałego efektu. A jest tak dlatego, że najlepiej będzie, jeśli pokażę to na przykładzie. Pamiętacie, jak Piotr zaparł się Jezusa? Kiedy był kryzys i groziło Piotrowi niebezpieczeństwo zabycia uczniem Jezusa, to zamiast biec do Boga o pomoc, o wsparcie, o wyrwanie z tej trudnej sytuacji, Piotr wolał zrobić to po swojemu, użyć starego, poczciwego kłamstwa. I mimo że na początku było dobrze, bo nic mu się nie stało, nic mu nie zrobili, to dobrze wiemy, jaki był tego efekt. Świadomość zaparcia się Jezusa doprowadziła go do załamania i do łez. A jak w takiej sytuacji postąpiłby Jezus? Pamiętacie może, jak Jezus chwilę przed aresztowaniem modlił się do Boga na osobności trzykrotnie, wołając o pomoc? I co? Dostał pomoc i wsparcie? Ktoś powie nie, przecież i tak go ukrzyżowali. Ukrzyżowano Jezusa, bo taka była wola Boga i jego zamysł. Sam o tym wspominał w modlitwie, kiedy się modlił. Powiadał, odstąp ode mnie ten kielich, ale niech się dzieje Twoja wola. To w takim razie nic nie dostał? Owszem, dostał. Jego modlitwa została wysłuchana. Otrzymał moc, nadzieję i wiarę, aby był w stanie przejść przez cierpienie. Dlatego jeżeli jesteś w kryzysowej sytuacji, na przykład jesteś kuszony przez szatana lub też przez własną cielesność, może ktoś cię kusi, a może odczuwasz na sobie ataki demoniczne.
Zaraz pod koniec filmu to wytłumaczę. To zamiast korzystać z tego, co na ten moment wydaje się skutecznym rozwiązaniem, jak choćby kłamstwo Piotra, to powinniśmy biec w objęcia Jezusa, pomijając wszystkie złe myśli, które się w naszej głowie pojawiają. Nie, spokojnie, nie mam w sobie demona, że takie rzeczy piszę. Po prostu tak to działa, przynajmniej u mnie. U mnie wygląda to tak, że to przysłowiowe kłamstwo to jest takie och i ach, że to ci na pewno pomoże. A dobrze wiemy, jak to działa, że na początku może i jest przyjemnie, ale później jest jeszcze gorzej niż było na początku. Za to dobrze wiemy, że kiedy się zwrócimy do Jezusa, to na początku może i być delikatne uczucie, jakbyśmy robili to na siłę, ale później czujemy taki pokój w sobie, że to jest niesamowite takie. Ten pokój jest aż niesamowity po prostu. Nieraz, nie, nie jesteśmy w stanie go opisać. Ale oczywiście zanim się do tego dobierzemy, zanim osiągniemy ten pokój, to wszystko, no to są takie myśli, że ojej, nie rób tego, to jest nudne, idź se lepiej tam, nie wiem, wypij alkohol z kolegami, zapal papierosa, obejrzyj jakiś film pornograficzny, przecież to jest o wiele fajniejsze, tam będziesz Biblię czytał, pff, co cię... I tak to właśnie wygląda. Dlatego dobrze się zastanówcie, kto jest waszą skałą, tymi ramionami, do których biegniecie, kiedy jest to konieczne. A muszę zmartwić co po niektórych, bo biegnięcie za Jezusem często wiąże się z samozaparciem i walką samym ze sobą. Może niektórzy to wiedzą, niektórzy nie są tego świadomi, a niektórzy nigdy o tym nie, nie, nie wiedzieli. Więc taka informacja dla tych, którzy chcą iść za Jezusem. Często wiąże się to po prostu z samozaparciem, ale uwierzcie mi, jest warto. Walczysz, owszem, można powiedzieć trochę sam ze sobą, no bo twój duch zaczyna walczyć z ciałem, ale efekty później są niesamowite. To jest jeden z tych etapów, gdzie jest duży wysiłek, ale i wielka nagroda.
A jeszcze miałem wytłumaczyć pod koniec te ataki demoniczne. W moim życiu miałem trzy silne ataki. Uważam, że najprędzej rozpozna się to po tym, że na ciele zaczniesz odczuwać różne uciski, mogą to być ataki paniki, nagłe doznania lęku, a najlepiej jak po prostu opiszę kilka ze swoich ataków demonicznych, które w moim życiu się wydarzyły, żeby bardziej wam rozjaśnić, czym jest atak demoniczny. Bo nie jest to coś takiego, że jakiś opętany, znaczy też się takie przypadki mogą zdarzyć, że wybiega chłop z grobu, który typowo mieszka w grobach, tak jak jest w Ewangelii, ale umówmy się, to jest dosyć rzadki widok. Więc jak to wygląda? U mnie jednym atakiem było coś takiego, ostatnio miałem, że dostałem wiadomość od osoby, z którą myślałem, że już nigdy więcej się nie będę odzywać. Chciałem zerwać kontakt z tą osobą do tego stopnia, że nawet usunąłem jej numer z zapisanych, więc nie wiedziałem, że to ona. Kiedy się dowiedziałem, że to ta osoba i przeczytałem tą wiadomość, byłem tak wstrząśnięty, tak mój fundament zaczął się chwiać. To wszystko pod nogami mi się ziemia zaczęła trząść pod nogami. Może nie tyle, że fundament, to jest trochę złe porównanie, że ziemia mi się zaczęła trząść pod nogami. Do tego stopnia, że moja wychowawczyni, która siedziała za mną, spytała się, czy wszystko okej. Ja powiedziałem tylko, czy mogę wyjść do toalety i poszedłem do toalety, zamknąłem za sobą drzwi w tej kabinie, ukucłem na ziemi i w cichości swojego umysłu zacząłem wołać głęboko z serca pomoc od Boga, bo czułem dosłownie, jakby grunt pod nogami mi się walił, ale na całe szczęście chwała Panu za to, mój fundament i moje zdrowe myślenie w tamtym momencie było na tyle odpowiednie, że pobiegłem od razu do Boga, co jest wspaniałym świadectwem tego, w które ramiona powinniśmy biec. To jest piękne świadectwo tego. Drugim takim atakiem w moją stronę, może nie dosłownie w moją, ale po prostu tak z zewnątrz, nie, nie jestem w stanie tego w stu procentach powiedzieć, że to jest, że to wtedy było opętanie demoniczne, ale moment, w którym odczuwam, że osoba stojąca naprzeciwko mnie, drąca się, która wrzeszczy, jakby była zdzierana z niej skóra, na mój widok ucieka, A po mojej, znaczy modlitwie, to nie była do końca modlitwa, po prostu spojrzałem się w górę, a nie pamiętałem, jak się modlić o wypędzenie demonów, więc po prostu patrzyłem się w górę z nadzieją, że Bóg odczyta moje pragnienia z mojego serca. I po chwili naprawdę przestało to dziecko, bo to było dziecko, przestało to dziecko płakać, przestało się drzeć, nagle się uspokoiło. I to było niesamowite, a jeszcze do tego dodam, że kiedy stałem przed tym dzieckiem, odczuwałem na sobie, jak, jak stoi się wyprostowanym, to tak na całym ciele, tak od przodu, jakby mi ktoś coś przyłożył od przodu, takie mrowienie. No dosłownie na całym ciele. Więc też kolejne takie odczucie, że ty po prostu wyczujesz tą energię jakąś taką. To nie jest na sto procent demoniczne, ale ty odczujesz, że coś jest nie tak, że to nie jest dobre. Ym, trzeci atak, nie zrozumcie mnie tutaj źle, ale byłem kiedyś na... Ym, jak się to nazywa? Na cmentarzu w Wszystkich Świętych. Posprzątać groby, ogarnąć tam wszystko. Raz do roku trzeba. Przydałoby się. I w trakcie akurat trwała msza na cmentarzu i słyszałem w tle, jak ksiądz tam czyta, z tego co słyszałem, którąś z Ewangelii, już dzisiaj nie pamiętam, chyba Jana i Apokalipsy, fragment Apokalipsy i Ewangelii Jana chyba. Um, ale to nie jest istotne. Istotne jest to, że kiedy chodziłem sobie tam, no nie wsłuchiwałem się trochę w te słowa, ale no, nie mam przekonania trochę do rzymskokatolickiego kościoła, więc no staram się jakoś ich bardzo nie słuchać. Ale na sobie, na klatce piersiowej czułem taki nacisk, jakby ktoś mi nogą stawał. Tak stopniowo coraz mocniej. No nie wiem, jak to można, pod co to innego można podciągnąć, więc tak mniej więcej mogą wyglądać, mogą wyglądać ataki demoniczne z, z zewnątrz, idące w twoją stronę, ale gorzej, jeżeli to z ciebie wychodzą te ataki. Jeżeli to z ciebie to wychodzi. Um, bo jesteś ciężej na tym zapanować. Bo u mnie to się objawiało często w taki sposób, że po prostu wpadasz albo w niesamowitą wściekłość, albo w niesamowitą taką aż po prostu no takie zachowanie wręcz demoniczne, taka nie myślisz o niczym, jesteś podbuzowany jakimiś bardzo silnymi emocjami i nie umiesz nad sobą zapanować. Nawet nie wiesz, co się do końca z tobą dzieje. Też kilka razy miałem coś takiego w życiu i uwierzcie mi, że o wiele łatwiej jest zapanować na tą pierwszą wersję.
Obyście nigdy w życiu niczego takiego nie doświadczyli, a jako pocieszenie dodam, że Bóg zawsze da wyjście z takiej sytuacji. On zawsze sprawi tak, żeby nic się wam ani nikomu nie stało. No chyba że tam już było wcześniej zapisane, że coś się tego i... Ale to już nie wchodźmy w te tematy, bo to nie o to chodzi. Po prostu pamiętajcie, że jeżeli jest jakaś ciężka sytuacja, to Bóg zawsze daje z niej wyjście. Jako takie pocieszenie. A ogólnie podsumowywując, ataki demoniczne możesz odczuć te zewnętrzne, że jest taki jakiś, czujesz niepokój, że ktoś na ciebie napiera, czujesz się źle, po prostu na sobie odczuwasz niepokój, a jeżeli to wychodzi od ciebie, najczęściej w moim przypadku była to bardzo silna agresja, nawet nieraz do tego stopnia, że nie interesowało mnie życie drugiego człowieka. Ba, do mnie nie docierał głos drugiego człowieka. Raz miałem sytuację, że po prostu głosy dookoła mnie były wyszumione. Ja słyszałem wyszumione głosy dookoła. Ale byłem świadom tego, że te osoby dookoła mnie się drą i stały z metr, maksymalnie dwa ode mnie. Więc tak, ale nawet ktoś z takimi rzeczami jak ja może być spokojnym, wyluzowanym człowiekiem. Więc Bóg zmienia ludzi, naprawdę. I choć tego nie widać po dniu, dwóch, po jednym, dwóch tygodniach, po jednym, dwóch miesiącach, no po miesiącu już można zobaczyć, jeżeli faktycznie tego, ale najfajniejsze efekty, najbardziej widoczne efekty są po latach. Po roku, po dwóch latach. A jak ja jestem nawrócony prawie cztery lata, to widzę efekty tego, jak się dobrze zastanowię, jak wiele rzeczy się w moim życiu zmieniło. To by było na tyle. Trochę się rozkręciłem. Miało być na temat naszych, naszej skały, a rozeszło się o te demoniczne. Taki mały dodatek. Mam nadzieję dosyć nieprzynudzający. Więc dziękuję, jeżeli dotrwałeś do tego momentu. Życzę Ci miłego dnia i z Panem Bogiem. Ciao.